Cześć! Dzisiaj w końcu będziemy mogli przenieść się do państwa, gdzie z pewnością każdy z nas chciałby spędzić wakacje. Zwłaszcza w tym ciężkim okresie, przynajmniej wyobraźnią, odejdźmy do tego bajecznego kierunku, jakim jest Dominika. Zapraszam. Dominika to państwo na wyspie o nazwie Dominika na Morzu Karaibskim, w grupie wysp nawietrznych, pomiędzy Gwadelupą i Martyniką. Walutą jest dolar wschodniokaraibski, zaś religią dominującą katolicyzm. Dominika, jak należało się spodziewać po tak bajecznym kierunku, posiada praktycznie taką samą pogodę przez cały rok. Temperatury są minimalne wyższe w lato, tak samo opady, jednak nie ma przeszkód, by podróżować tam o każdej porze roku. Należy jedynie pamiętać o niewielkim, aczkolwiek nadal realnym zagrożeniu huraganami od czerwca do listopada. Od obywateli polskich nie są wymagane wizy przy wjeździe na Dominikę, pod warunkiem, że pobyt nie przekracza sześciu miesięcy. Paszport musi być ważny przynajmniej sześć miesięcy przed planowanym wyjazdem z Dominiki. Istnieje obowiązek okazania biletu powrotnego oraz wystarczającej ilości środków finansowych na utrzymanie się podczas pobytu. Dodatkowe szczepienia nie są wymagane. Chociaż przestępczość jest tu rzadkością, powinieneś nadal chronić swoje kosztowności. Nigdy nie zostawiaj ich bez opieki na plaży lub w zamkniętym samochodzie. Miesięczne pozwolenie na prowadzenie pojazdu można uzyskać na podstawie ważnego międzynarodowego prawa jazdy po wniesieniu opłaty w wysokości trzydziestu dolarów amerykańskich. Zezwolenie można uzyskać za pośrednictwem wypożyczalni samochodów lub na posterunku policji. Ruch uliczny jest tutaj lewostronny. Możliwa jest bezpłatna opieka medyczna w szpitalach publicznych. Koszt wizyty lekarskiej w prywatnej klinice od trzydziestu do pięćdziesięciu dolarów amerykańskich. W większych sklepach, lepszych restauracjach i hotelach można płacić właśnie dolarami amerykańskimi. Należy deklarować wwożone i wywożone środki finansowe. Inne przepisy celne nie odbiegają od powszechnie stosowanych. Obowiązuje zakaz wwożenia żywności, owoców i roślin.
Jeśli chodzi o loty, to z powodu koronawirusa ciężko mi jest określić ceny, gdyż większość linii zawiesiło większość swoich lotów. Lecz w przybliżeniu jest to kwota około dwa tysiące złotych, chociaż udaje się wyrwać nawet poniżej tysiąca złotych. Mówiąc o noclegu, to jak ceny tutaj do niskich nie należą. Ale jeśli dobrze poszperamy, znajdziemy fajny apartament taki jak ten w cenie tysiąc siedemset złotych za dziesięć dni. Jeśli chodzi o ceny, to są one raczej wyższe bądź porównywalne do polskich. Na przykład puszka Coca-Coli kosztuje trzy pięćdziesiąt, bochenek chleba pięć złotych, małe piwo sześć, smażona ryba piętnaście, posiłek w mniejszej restauracji od dwudziestu do trzydziestu złotych. Reasumując, za przedstawiony przeze mnie dziesięciodniowy pobyt, zakładając, że codziennie przeznaczymy sześćdziesiąt złotych na jedzenie, doliczymy koszty komunikacji, zwiedzania i rozrywki, to dostaniemy sumę około trzy tysiące dwieście złotych na osobę. Ale pamiętajcie, to tylko moja sucha kalkulacja, więc może ty masz lepszy i tańszy pomysł na taką kalkulację. Jeśli tak, daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Będąc na Dominice, wpadnij do Boiling Lake, czyli gotujące jezioro, bajkowe Emerald Pool, Rafa Champagne, wodospady Middleham oraz piękny park narodowy Morne Trois Pitons. Na zakończenie trochę ciekawostek. Pomimo tego, że Dominika jest bardzo małą wyspą, znajduje się na niej aż dziewięć wulkanów i żaden z nich nie ma wyraźnego stożkowatego wierzchołka kojarzonego zazwyczaj z wulkanami. Nazwa Dominika pochodzi od łacińskiego słowa oznaczającego Dzień Pański, czyli niedzielę. Tego dnia wyspę zauważył Krzysztof Kolumb. Przez stosunkowo małą liczbę ludności i specyficzny klimat jest jednym z nielicznych państw, gdzie najbardziej zabójczą chorobą w kraju jest infekcja dróg oddechowych, czyli popularny kaszel z katarem. Dwie trzecie powierzchni Dominiki to lasy tropikalne. I to już by było na tyle ze wszystkiego, co potrzebujesz wiedzieć o Dominice. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka, subskrybuj, by być na bieżąco i napisz, co sądzisz. Widzimy się już za dwa dni z Dominikaną! I jeszcze raz pamiętajcie, stay at home. Na razie.